Mija czwartek, mija piątek, mija sobota, mija niedziela, poniedziałek, wciąż nie ma mojego filmu. Dlaczego nie ma nic na moim kanale? Przepraszam Was za ten mały poślizg i już zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie stycznia. Będzie dzisiaj o trzech książkach, o reportażu, o mm, literaturze pięknej, o powieści. Będzie także o takiej książce eseju, albo raczej felietonie. Czy książka może być felietonem? Powiedzmy, że to jest książka wspomnienia i jedźmy dalej. Na sam początek przeniesiemy się do Japonii. W Japonii już kilka razy w moich podsumowaniach czytelniczych w zeszłym roku byliśmy, bo przecież przeczytałam trzy książki japońskich autorek. Ukochane równanie profesora, wspaniałe opowiadanie Niedźwiedzi Bóg. Ale przyszedł czas na reportaż o Japonii, co więcej o japońskich kobietach, którego autorką jest zresztą właścicielka <laughs> wydawnictwa Tajfuny, w którym zostało, zostały wydane te trzy książki, Karolina Bednarz. W dwa tysiące osiemnastym roku w wydawnictwie Czarnym ukazał się jej reportaż Kwiaty w pudełku. Japonia oczami kobiet i ten reportaż czekał na mnie cały ten czas. Cieszę się, że po niego sięgnęłam, bo ja nie jestem jakąś taką typem podróżniczki czy typem osoby, która się super fascynuje innymi pozaeuropejskimi kulturami. Ja się trochę do tego musiałam i wciąż muszę trochę przełamywać, żeby wychodzić poza ten swój y, zatęchły, własny i ograniczony niesamowicie krąg kulturowy, jakiś centroeuropejski. Robię to z zupełną, pełną świadomością, robię to dla siebie, dla rozwijania swojej świadomości, swojej wiedzy i wychodzenia, właśnie jakby wychodzenia z tego y, europejskiego kołowrotka. Doliczyłam się dwudziestu trzech rozdziałów w tej książce. Każdy z nich jest o troszkę innym, troszkę czy bardziej innym aspekcie życia y, kobiety w Japonii. Znajdziemy tu wiele i o oczywiście przemocy seksualnej, i o wykluczeniu, i o klasowości, i o klanowości, bo okazuje się przynależność do klanu, do danej rodziny to jest w ogóle jakiś podstawa bytności w społeczeństwie, wpływająca na to, czy ty możesz gdzieś w ogóle pracować. Umiejętność oddzielenia mitów na temat Japonii od rzeczywistości, od prawdziwej jej historii, opowieści, e, fantazji na temat jej historii, to jest kompetencja, którą Karolina miała i dzięki której wyłuskała tak naprawdę bardzo konkretne postaci, które poznajemy, bardzo konkretne Japonki, które poznajemy, czytając tę książkę. I możemy się z nimi jednocześnie utożsamić, bo są to takie same kobiety jak my, zaska- o zaskakująco podobnych problemach na co dzień, takich sp- społecznych, bo to, że mamy podobne problemy na co dzień, w ogóle jako ludzie, jest oczywiste, ale okazuje się, że kobieta w Japonii spotyka się W niektórych aspektach z bardzo podobnymi mechanizmami społecznymi blokującymi ją. Czy mówiącymi, o już stop, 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 nie, tutaj już lepiej nie wchodź. Ból innych jest mniej ważny od, od własnych przyzwyczajeń. To zdanie w ogóle z tego reportażu zostanie ze mną e, najbardziej i myślę, że ono najlepiej opisuje to, o czym ta książka jest. I na koniec bardzo Wam polecam także podcast Karoliny Tajfunowe Przypisy i a propos przypisów, to w tej książce przypisów nie brakuje, chociaż ogólnie Polska Szkoła Reportażu, nie tylko jako instytucja, ale w ogóle jakby rzeczywiście polscy reporterzy raczej z, z przypisów rezygnują. Karolina trochę stawia się w opozycji do tego stanowiska i ja myślę, że jest to bardzo duża wartość. Te przepisy bardzo pomagają zrozumieć szerszy kontekst konkretnych słów, zjawisk, tak obcych nam, kiedy dopiero zaczynamy poznawać Japonię, jej kulturę, historię i samych Japończyków. I w ogóle jak lubicie sobie oglądać Gonciarza, to może warto wspomóc <laughs> tę wiedzę, którą opieramy tylko na YouTubie, także takim głębszym podparciem. Tęsknota za rodzinnymi stronami niekiedy ma taką siłę, że człowiek, który żyje jak w raju, marzy o powrocie do nędznych miejsc swojego dzieciństwa. To z kolei słowa z drugiej książki, o której Wam teraz opowiem i o której już opowiedziałam Wam na Instagramie tak naprawdę. Sofia, ja muszę patrzeć, jak są dłuższe tytuły, bo nie pamiętam nigdy. Sofia albo początek wszystkich historii Rafika Schamiego. Rafik Schami to syryjski autor mieszkający w Niemczech. Opisuje historię Salmana, który także z Syrii pochodzi, jednak uciekł stamtąd tak naprawdę, ponieważ walczył w rewolucji, próbując, ja tych wszystkich detali politycznych, wybaczcie mi, nie znam, walczył o wolność kraju po prostu. Jednak musiał uciekać do Europy, do Niemiec, później do Rzymu, tam został, ożenił się, założył swoją własną rodzinę, wszystko mu się ułożyło po wielu, wielu, wielu latach, jakoś po sześćdziesiątce. Ma okazję wrócić do swojej rodzinnej Syrii, do Damaszku. Co tam na niego czeka? Czy mimo totalitarnej władzy będzie rzeczywiście mógł spotkać się ze swoimi rodzi- rodzicami? Czy będzie mógł wrócić spokojnie do Rzymu? Co to w ogóle za powrót? Po co wracać do dzieciństwa? Po co wracać do krainy, w której naprawdę nie dzieje się dobrze? Ta powieść jest o tęsknocie za domem, za rodzicami, za ojczyzną, tą, która została w naszej głowie, mimo że byliśmy zmuszeni czy zdecydowaliśmy się na emigrację. Ale to także powieść o rewolucji, o decydowaniu się na udział w niej, o koszcie udziału w rewolucji, o koszcie buntu, o koszcie powiedzenia nie, o tym, jak łatwo, będąc szczególnie idealistyczną, bardzo młodą osobą, Dać się wkręcić w walkę, która, w której tak naprawdę wcale nie chodzi o nas. Salman nie jest tutaj jedyną postacią. Sofia to jego matka i nie bez powodu to jej imię znajduje się w tytule. Ona jest takim ośrodkiem, takim węzłem przeróżnych postaci, które pojawiają się w powieści, które Salman spotyka czy jako dziecko, czy już później jako dorosła osoba. Bardzo ważną parą w powieści są także Karim i Aida, od których historii zresztą cała książka się zaczyna. Dla mnie ten sam pierwszy rozdział, dosyć krótki, o Karimie i Aidzie, która jest chrześcijanką, on z kolei muzułmaninem, przynajmniej z pochodzenia, bo deklaruje się jako ateista. Zachwycił mnie ten rozdział tak bardzo, że kiedy przeszłam do drugiego i tam historia już zupełnie inna się zaczynała, byłam rozczarowana. Ojejku, to są tylko opowiadania. Na szczęście nie, na szczęście nie, na szczęście motyw Karima i Aidy jak najbardziej wraca, przeplata się ze wszystkimi innymi i jest to niesamowity, pociągający węzeł. Albo warkocz może. Bo dużo tutaj jest o sytuacji syryjskiej, e, właśnie konfliktu między muzułmanami a chrześcijanami, którzy tak naprawdę żyją obok siebie, ale zupełnie osobno, nienawidzą się, nie chcą ze sobą rozmawiać. Jak bardzo to ciekawa e, analogia <laughs> do tego, co dzisiaj mamy w Polsce. Mamy w tej powieści bardzo dużo wychodzenia ze schematów, bardzo dużo wychodzenia z takiego prosto czarno-białego spojrzenia na drugiego człowieka, na siebie, na różne takie sytuacje, chociażby jak ta e, wspomniana wcześniej rewolucja. Moment, w którym Salman e, zaczyna do niego docierać to, że wizja wolnego, sprawiedliwego społeczeństwa zrobiła z niego łatwą ofiarę. To jest e, moment, myślę, dla mnie osobiście zwrotny. Szczytne idee są ważne, są potrzebne, ale szczytne idee to na pewno nie wszystko. I warto, aby nie były naszym wyłącznym celem. Więcej w powieści, jednej z najwspanialszych powieści, jakie od dawna, dawna, dawna czytałam. No i na koniec ta książka wspomnienie, książka felieton, nie, nie nazywajmy jej felietonem, felietonem Mar- Marcina Wichy możemy przeczytać co miesiąc w magazynie Pismo i tam Was także odsyłam, a tutaj mamy książkę pełnowymiarową, jak najbardziej wspomnienie tak naprawdę matki autora. Rzeczy, których nie wyrzuciłem, Marcin Wicha. W zeszłym roku opowiadałam o mojej lekturze jego książki Jak przestałem kochać design, a okazuje się, że niebawem ukaże się kolejna książka i to zdaje się powieść Marcina Wichy. Ma się nazywać Kierunek zwiedzania. Już widziałam okładkę, chyba w wydawnictwie Charakter będzie wydawana, zapowiada się wyśmienicie, no ale zobaczymy, co to będzie. Na razie przeczytałam e, wszystkie rzeczy, których nie wyrzuciłem, rzeczy, których nie wyrzuciłem, tak jest. I o ile w Jak przestałem kochać design mieliśmy zbiór takich anegdot, historii związanych właśnie z designem, to tutaj mamy zbiór anegdot i historii wyśmienicie napisanych, bo chyba To jest taka ogromna wartość pisania Marcina Wichy. U niego każde słowo, każde zdanie jest absolutnie wycyzelowane, jest po prostu kwintesencją. Tutaj więc te, te wszystkie opowieści wiążą się z jego matką, z jego z relacją z matką um, i z różnymi jej aspektami, ich aspektami, tak naprawdę jego tożsamości, jego poznawania się dzięki matce, która była osobą bardzo konkretną, jak się wydaje, bardzo konkretną, bardzo wymagającą, a jednocześnie um, wrażliwą i, i myślę, że mającą dobre poczucie humoru. <laughs> Wiele osób z tego, co zaobserwowałam, tak odebrało ją jako taką surową, niezwykle osobę, postać. We mnie było coś niesamowicie dla mnie intrygującego w niej, chociażby samo to, jak wiele ona miała takiej otwartości na różne pomysły syna, ale do czasu, kiedy on nie nadużywał słów albo nie przekręcał znaczeń słów, że słowa były tak bardzo dla niej ważne i ta konkretność w nich i nie, właśnie nie przeginanie z nimi. Nie wiem, czy to był wynik tego, że w czasach P R L u rzeczywiście język wykorzystywano i manipulowano nim bardzo, a ona tu była bardzo precyzyjna. To już wymyślam ja. Nie wiem, nie wiem, czy to był jakikolwiek, czegokolwiek powód. Po prostu niektórzy ludzie tak mają i to, myślę, jest niezwykle cenne i myślę, że jest to postawa, której między innymi zawdzięczamy takie, a nie inne zdolności samego Marcina Wichy i to, jak on dzisiaj pisze. Dużo humoru, ale także dużo wrażliwości, dużo um, również chyba tęsknoty, tak jak u Schamiego, chociaż w zupełnie inny sposób, ale także jest to na pewno najkrótsza z tych trzech książek um, i najbliższa, taka najbardziej intuicyjna, no, ponieważ pisana z warszawskiego, no i polskiego punktu widzenia. Ja się na Instagramie, na Instastory z Wami dzieliłam niektórymi cytatami z tej książki, między innymi odnośnie też mojego ostatniego filmu, nawet o dramie, dramie, nie dramie. Ale jest taki cytat o awanturze, bo mama Wichy, przynajmniej wiecie, to nie wiem, czy to jest takie super biograficzne jeden do jednego, to nie jest żaden reportaż, ani autobiografia, prawda? Tylko jakaś taka opowieść, jakaś impresja, jakieś wspomnienie. Ale no jakby matka, powiedzmy, narratora w tym, w tej książce, no jest osobą, która potrafi wszcząć awanturę skutecznie i która różne ma środki i sposoby na radzenie sobie z problemami i na to, żeby wydarzyło się tak, jak ona chce. I tu jest taki cytat, taki powiedzmy przepis na awanturę, ale ja bym także <laughs> powiedziała przepis na internetową dramę. Dobra awantura wymaga wprawy. Dobra awantura wymaga ostrożności, nie krzyczeć, nie używać argumentów, które obrócą się przeciw nam, nie miotać gróźb, których nie potrafimy spełnić, umiejętnie rozgrywać swoje karty, nawet gdy są słabe.
Bohaterka książki Rzeczy, których nie wyrzuciłem, czy matka bohatera zdecydowanie to potrafiła. Jak to realizowała? Tu już odnoszę Was do samej książki i w ogóle jeżeli szukacie jakiejś dobrej e, prozy, polskiej prozy, to jak pewnie zdecydowana większość z Was już wie, bo nie jest to żadna nowa książka i wiele z Was pewnie już ją czytało, e, to jest bardzo dobry kierunek. No i takie książki przeczytałam w styczniu. Do zobaczenia już niebawem, na pewno jeszcze w tym tygodniu, także nie martwcie się, nie będzie żadnej już dłuższej przerwy. Wszystkiego dobrego, dobrych lektur, podzielcie się, jeżeli znacie te książki, o których dzisiaj mówiłam, i do zobaczenia. Zapraszam Was do subskrybowania, do zerknięcia na mój Instagram, do kliknięcia dzwoneczka. Pa!